Serwis informacyjny Gminy Zbąszynek, Magdalena Tomaszewska, witam Państwa bardzo serdecznie. Tradycyjnie już serwis rozpoczynamy od ważnych informacji, które przedstawi burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski.
Dzień dobry Państwu. W miesiącu sierpniu bardzo ważnym wydarzeniem było oczywiście Dni Zbąszynka. W tym również 15 sierpnia zostały wręczone trzy tytuły zasłużonego obywatela gminy Zbąszynek. Naszym mieszkańcom, przypomnę, te wyróżnienia są przyznawane za aktywność i działanie na rzecz właśnie rozwoju naszej gminy. I tak pierwszym tym wyróżnieniem został odznaczony pan nasz lekarz długoletni, praktycznie historia medycyny w Zbąszynku, to jest pan Mirosław Ciecierski. Myślę, że tej postaci nikomu specjalnie nie trzeba przybliżać. Co jest ważne, całe swoje praktycznie dorosłe życie zawodowe spędził lecząc naszych mieszkańców, a i dzisiaj, będąc już szereg lat na zasłużonej emeryturze, nikomu nie odmawia udzielenia pomocy, udziela tej pomocy. Bardzo wielu ludzi korzysta z jego usług w jego gabinecie i może liczyć na jego poparcie. Drugą osobą, którym został przyznany ten tytuł, to jest pan Zdzisław Nowacki, długoletni wcześniej naczelnik, później burmistrz Zbąszynka, a ostatnio już za mojej kadencji zastępca burmistrza i sekretarz gminy, również do zasłużonej emerytury. Myślę, że też tej osobie zawdzięczamy bardzo wiele, był inicjatorem bardzo wielu inwestycji na terenie gminy, budowy obiektów i to oświatowych, służby zdrowia, i ten tytuł mu się bezwzględnie należał. I trzecią osobą, której taki tytuł został przyznany, to jest ksiądz dziekan Babimojski Zdzisław Przybysz, proboszcz parafii w Kosieczynie, za swoją aktywność w ciągu tych lat pobytu u nas, szczególnie odkrycia perełki architektury drewnianej, jaką jest kościół w Kosieczynie. Okazuje się, że najstarsza budowla drewniana w Europie i z tego też tytułu możemy się bardzo cieszyć, ale przede wszystkim tu zaangażowanie w pozyskiwaniu środków z budżetu państwa, ale też unijnych na właśnie ratowanie tego obiektu. I te trzy tytuły zostały przyznane właśnie w tym roku. Chcę też powiedzieć, że pomału zaczyna się to tak stawać tradycją, że właśnie w ramach Dni Zbąszynka w miesiącu sierpniu, 15 sierpnia są te wyróżnienia przyznawane i wręczane. Zachęcam oczywiście wszystkich do tego, żeby się starać o to, żeby na taki tytuł zasłużyć.
No i na zakończenie chciałbym oczywiście zaprosić na wydarzenia wrześniowe, a tymi najważniejszymi to będzie jubileusz 20-lecia współpracy z naszą partnerską gminą Bedum, holenderską gminą, z którą właśnie w 1992 roku we wrześniu, dokładnie 17 września, zostało podpisane porozumienie, taki akt partnerstwa. Teraz w najbliższą sobotę będzie podpisywanie, podpiszemy takie ponownie jakby ten akt partnerstwa na kolejne lata, pod przedłużenie jakby tego partnerstwa. Także również Państwa zachęcam do obchodów i tego jubileuszu, ale również dożynek, które w tym roku, dożynek gminnych, które w tym roku odbędą się w Kosieczynie w niedzielę, a w sobotę właśnie obchody tego jubileuszu. Dziękuję bardzo. Miłego września, szczególnie dla naszej młodzieży i całego roku, która właśnie rozpoczyna w miesiącu wrześniu kolejny rok szkolny.
Z okazji 60-lecia rodzinnych ogrodów działkowych w Zbąszynku 4 sierpnia spotkali się amatorzy grillowania, aby rywalizować w pierwszych mistrzostwach Zbąszynka w grillowaniu. Rodzinne ogrody działkowe Kolejarz w Zbąszynku zostały założone w 1952 roku z inicjatywy Polskich Kolei Państwowych i zajmują powierzchnię około 21 hektarów. Są to najstarsze ogrody działające w naszym regionie. W uroczystościach udział wziął również burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski i przewodniczący Rady Miejskiej Jan Mazur. Najlepsi amatorzy grillowania otrzymali dyplomy, puchary i nagrody rzeczowe. Organizatorem zawodów był Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku. Nagrody ufundowało Intermarché w Zbąszynku. Sweetwood Poland oddział fabryki West w Chlastawie, największy zakład pracy na terenie gminy Zbąszynek i jeden z największych w województwie lubuskim, obchodził jubileusz 20-lecia istnienia w Polsce. Oficjalne uroczystości rozpoczęły się w piątek 10 sierpnia na terenie fabryki w Chlastawie. Wśród przybyłych gości byli m.in. wojewoda lubuski Marcin Jabłoński, wicemarszałek województwa lubuskiego Jacek Hoffman i reprezentująca ministra gospodarki Elwira Gross-Gołecka. Zaproszeni goście składali na ręce dyrektora generalnego Sweetwood West Wojciecha Waligóry gratulacje i życzenia dla całego zakładu. Podczas uroczystości odbyło się również wręczenie tytułu honorowego obywatela gminy Zbąszynek Ingwarowi Kampradowi przez burmistrza Zbąszynka i przewodniczącego Rady Miejskiej. Wojciech Waligóra i kierownik działu inwestycji Władysław Dudek zostali odznaczeni Srebrnym Krzyżem za zasługi na rzecz działalności lokalnej nadane przez prezydenta RP oraz odznaką honorową Sejmiku Województwa Lubuskiego.
Mr. Director, Poland, Decorating with another silver zaslężył Accounting information,
Odznaczenia przyznano również pracownikom Sweetwoodu z 20-letnim stażem pracy.
Burmistrz Zbąszynka dokonał symbolicznego otwarcia inwestycji zrealizowanych w minionym czasie na terenie zakładu. W sobotę 11 sierpnia Sweetwood otworzył swoje drzwi dla zwiedzających, a po południu odbył się festyn rodzinny dla pracowników z szeregiem atrakcji zakończony zabawą taneczną. W celu promowania kultury, sportu oraz wydarzeń artystycznych w Zbąszynku już po raz kolejny zorganizowano partnerskie Dni Miasta z udziałem zaproszonych gości z Niemiec. W przeciągu kilku dni byliśmy uczestnikami i widzami polskich i niemieckich wydarzeń kulturalno-sportowo-artystycznych, które dostępne były dla szerokiej publiczności. Dodatkową atrakcją obchodów była polsko-niemiecka wystawa fotograficzna w Domu Kultury w Zbąszynku pod tytułem Życie codzienne mieszkańców miast partnerskich Zbąszynek i Peitz. Tegoroczne obchody święta naszego miasta rozpoczęliśmy od wydarzeń sportowych. Tradycyjnie już na rozpoczęcie obchodów 4 sierpnia na strzelnicy Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Rogozińcu spotkali się amatorzy strzelania. Miłośnicy tenisa ziemnego po raz 18 spotkali się na kortach w Zbąszynku podczas turnieju tenisa ziemnego o Puchar Przewodniczącego Rady Miejskiej. 5 sierpnia na rzece Obra w Zbąszyniu odbyły się piąte zawody wędkarskie o Puchar Burmistrza Zbąszynka. Tego samego dnia 156 kolarzy wystartowało w pierwszych otwartych mistrzostwach Zbąszynka MTB o Puchar Burmistrza Zbąszynka. 10 sierpnia na obiektach OSIR spotkali się uczestnicy wakacyjnego turnieju piłki nożnej o Puchar firmy PPHU Jóźwiak z Chociszewa. Do rywalizacji stanęło 5 drużyn. Tego samego dnia rozegrano nocny turniej siatkówki plażowej Wróbel Cup, w którym do rywalizacji stanęło 12 drużyn z naszej gminy. Z imprez towarzyszących odbyły się pokazy i warsztaty akrobacyjne, a dla najmłodszych zapewniono szereg dmuchanych atrakcji. 11 sierpnia na sali gimnastycznej w Kosieczynie spotkali się miłośnicy tenisa stołowego. W ramach otwartego międzynarodowego turnieju tenisa stołowego Puchar Burmistrza Zbąszynka rywalizowało ze sobą 46 zawodników, w tym zawodnicy Polski i Niemiec. W niedzielę 12 sierpnia burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski wspólnie z Elżbietą Wojciechowską, która podjęła próbę pobicia rekordu w maratonie Nordic Walking na dystansie ponad 42 km, przemaszerował 50 okrążeń wokół Placu Wolności, osiągając tym samym dystans około 15 km. Dodatkowo ulicami Zbąszynka przejechali członkowie Automobil Klub Wielkopolska, prezentując licznie zebranym mieszkańcom samochody z lat młodości. Organizatorem imprez kulturalnych był Zbąszynecki Ośrodek Kultury. Patronat honorowy nad imprezą objął burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski. W ramach obchodów partnerskich Dni Zbąszynka 2012 w dniach od 14 do 15 sierpnia z autorskim programem muzycznym zaprezentowały się grupy artystyczne ze Zbąszynka, Pajc i okolic.
Część artystyczną rozpoczęliśmy 14 sierpnia na scenie za Domem Kultury, gdzie wystąpiła grupa hip-hopowa. Zaraz po nich fani muzyki punkowej licznie oklaskiwali koncert grupy Zabili mi żółwia. Następnie na scenie pojawił się Peter Sedlik, muzyk country z Pajc, występujący po raz pierwszy w Zbąszynku, który poderwał zgromadzonych do tańca. W klimacie lat 60. zagrał zbąszynecki zespół Białe Kruki, a zaraz za nim na scenie pojawił się rockowy zespół The Last Ride. Wieczór zakończył się polsko-niemiecką zabawą taneczną, do której przygrywał zespół Eurobeat. W środę 15 sierpnia rozpoczęliśmy od spotkania grup roboczych w Urzędzie Miejskim w Zbąszynku, w którym udział wzięli m.in. burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski, przewodniczący Rady Miejskiej Jan Mazur, sekretarz gminy Jan Makarewicz oraz delegacja z Pajc. Na scenie za Urzędem Miejskim jako pierwszy wystąpił Teatr Rozrywki Trójkąt z interaktywnym przedstawieniem Wyspa Piratów. Zaraz po tym na scenie pojawił się Peter Sedlik z Pajc oraz lokalne zespoły śpiewacze. W następnej części programu na scenie pojawili się kolejno Flash Creep z piosenką żeglarską oraz najlepszy polski Elvis Presley. Barwny, dynamiczny i oklaskiwany przez zgromadzoną publiczność był występ zespołu Masters i Zbigniewa Wodeckiego. Przed gwiazdą wieczoru wystąpił zespół Toxic, prezentujący największe światowe hity, po czym na scenie pojawiły się uczennice zespołu Szkół Technicznych w Zbąszynku w pokazie mody ekologicznej autorskich projektów Jolanty Kuleszy. Ostatnim punktem wieczoru i występem zamykających obchody partnerskich Dni Miasta był występ grupy Varius Manx. Imprezę zakończył pokaz sztucznych ogni. W miesiącu sierpniu kontynuowane były prace przy wcześniej rozpoczętych inwestycjach, takich jak budowa kanalizacji sanitarnej w Dąbrówce Wielkopolskiej i Rogozińcu, przebudowa nawierzchni ulicy Czarna Droga czy remont sali wiejskiej w Kosieczynie. Oprócz tego rozpoczęliśmy realizację kolejnej nowej inwestycji, która dotyczy budowy ścieżki rowerowej łączącej Zbąszynek z obwodnicą północną. W pierwszych dniach sierpnia rozpoczęto budowę ścieżki rowerowej na odcinku od miasta do obwodnicy północnej Zbąszynka. Wykonawcą jest firma Tombud Paweł Jeziorski z Jagielnika. W wyniku realizacji powstanie odcinek 200-metrowej ścieżki o szerokości 2 metrów, który połączy Zbąszynek ze ścieżką w kierunku do Bronikowa i cmentarza. Kolejnym nowym odcinkiem łączącym się z tym przy obwodnicy będzie ścieżka powstająca przy ulicy Czarna Droga. Inwestycje zostaną zakończone w bieżącym roku.
Tradycyjnie już we wrześniu zapraszamy wszystkich mieszkańców na coroczne Święto Plonów, w tym roku w zmienionej formule pod nazwą Smaki Miast Partnerskich. W sobotę 8 września na terenie Szkoły Podstawowej w Kosieczynie odbędzie się Międzynarodowy Turniej Strażacki oraz Międzynarodowy Turniej Wsi i Miast. Dodatkową atrakcją tegorocznej imprezy będzie kiermasz potraw regionalnych przygotowanych przez lokalne koła gospodyń wiejskich i partnerów z Pajc. W niedzielę 9 września zapraszamy na tradycyjne uroczystości dożynkowe. Imprezie będą towarzyszyć liczne atrakcje i występy artystów i zespołów muzycznych. Informację z przebiegu prac Rady Miejskiej w miesiącu sierpniu przedstawi przewodniczący Rady Jan Mazur.
Drodzy Państwo, miesiąc sierpień w pracach Rady Miejskiej był poświęcony współpracy zagranicznej, współpracy międzygminnej i polityce informacyjnej, jak również promocji naszej gminy. Jeśli chodzi o współpracę zagraniczną, to partnerzy nasi to gmina Bedum z Holandii, gdzie w najbliższym czasie 8 września będziemy obchodzili jubileusz 20-lecia współpracy. Dodam tylko tyle, że zapoczątkowano ją umową partnerską podpisaną w Urzędzie Miejskim 19 września w 1992 roku. Autorami tych podpisów byli ówczesny burmistrz pan Zdzisław Nowacki, reprezentujący gminę Zbąszynek, i stronę holenderską pan burmistrz Wilty Everst. Kolejną gminą od roku 2000 w umowie partnerskiej jest to gmina Peitz, nasz sąsiad z Brandenburgii. Jeśli chodzi o współpracę, to należy ją ocenić bardzo pozytywnie. Jest to również droga dotarcia do środków zewnętrznych, co myślę jest to bardzo pozytywne. Należy tu zaakcentować również współpracę na wszystkich płaszczyznach stowarzyszeń, szkół i tak dalej. Myślę, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Kolejną gminą, jeśli chodzi o współpracę, gdzie zawarto umowę partnerską, jest gmina Zbąszyń. Miało to miejsce w październiku 2010 roku. Jest to nasz sąsiad od lat, gdzie wręcz na samym początku powstania Zbąszynka długo nasze miasto nazywało się Nowy Zbąszyń, a zatem nawet te akcenty w herbie mamy wspólne, także myślę, że nie trzeba tego tematu rozwijać. Ci, którzy mieszkają od lat, dokładnie znają tąże historię. Także najkrócej oceniając współpracę na tej płaszczyźnie, Rada Miejska oceniła ją bardzo pozytywnie.
I tutaj podziękowanie dla naszych partnerów za owocną współpracę i życzliwość na tych wszystkich płaszczyznach. Podejmowane działania w obszarze promocji w roku bieżącym były następujące. To przede wszystkim to, co do Państwa dociera, to jest kwartalnik, dalej program w sieci kablowej. Myślę, że on jest też pozytywnie na dzisiaj odbierany. Prezentacja i promocja gminy Zbąszynek na portalu. Dalej przygotowano i wydano już, w którym Państwo możecie się zetknąć na co dzień, to jest folder informacyjny dwujęzyczny w języku polskim i niemieckim. No i oczywiście promocja również przekłada się poprzez przynależność do Stowarzyszenia Gmin RP Euroregion Szprewa-Nysa, jak dalej Stowarzyszenie RP Region Kozła, dalej Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Regionu Kozła. Kolejne to Zrzeszenie Prezydentów, Burmistrzów i Wójtów i tu również należy pozytywnie ocenić tąże współpracę. Szanowni Państwo, z wydarzeń, które będą miały miejsce w pierwszych dniach września, jak już wspomniałem, 8 września to jubileusz współpracy między gminą partnerską Bejdą a Zbąszynek, natomiast następnego dnia, niedziela, Święto Plonów, to dożynki rolnicze naszej gminy w tym roku będą się odbywały w Kosieczynie, na które Państwa serdecznie zapraszam. Początek tejże uroczystości o godzinie 11 w naszym historycznym kościółku. Dodam jedną jeszcze informację w uzupełnieniu, że jest to na dzień dzisiejszy najstarszy drewniany kościółek w Europie. Część oficjalna tejże uroczystości o godzinie 15. Oczywiście całość odbywa się w sąsiedztwie Szkoły Podstawowej w Kosieczynie. Drodzy Państwo, początek września to również powrót do przedszkoli, do szkół. W tym miejscu pozdrawiam w imieniu Rady Miejskiej wszystkich naszych milusińskich, począwszy od przedszkola do szkół ponadgimnazjalnych, jak również pozdrawiam wszystkich nauczycieli, dyrekcję szkół, wszystkich pracowników technicznych z życzeniami, aby praca ta Państwu sprawiała radość i przynosiła efekty, a uczniom życzę również tego, żeby nauka sprawiała im radość i przede wszystkim, żeby dotarcie do szkół było bezpieczne, o co apeluję. Także wszystkiego co najlepsze. Dziękuję Państwu za uwagę.
To wszystko w tym wydaniu informacji. Za uwagę dziękuję. Magdalena Tomaszewska.